Cześć! Witam Cię po krótkiej przerwie na moim kanale. Ja mam na imię Monika i zapraszam na dzisiejszy filmik. W dzisiejszym filmiku będziemy omawiać, dokładnie będzie to moje pierwsze spotkanie z produktem marki Chanel, Soleil Tan de Chanel, czyli słynnym bronzerze w kremie, a dokładnie bardziej w takim musie. Powiem Wam, że polowałam na ten kosmetyk dość długo, miałam jego małą taką próbkę, ale dokładnie nie pamiętam, jak ona się u mnie spisywała, dlatego tym bardziej ciekawi mnie, czy on się u mnie sprawdzi, czy będzie dobry dla mojej jasnej skóry, jasnej karnacji, dlatego że występuje tylko w jednym kolorze, właśnie tym Soleil Tan. Tutaj mamy wszystkie dane, że jest od otwarcia 18 miesięcy ważny, no wiadomo, że ta data może się zmienić oraz mamy go tutaj 30 gramów. Zamknięty jest oczywiście w takim prostym, standardowym i eleganckim opakowaniu, jak to ma miejsce przy kosmetykach marki Chanel. Oczywiście wieczko z logiem. Odkręcamy. Aha, powiem Wam, że to pudełeczko, słoiczek jest wykonany z doskonałej jakości grubego plastiku. Mamy tutaj jeszcze taką specjalną powłoczkę, która uniemożliwia nam szybkie wysychanie tego kosmetyku, za co naprawdę świetnie, świetnie to jest rozwiązane i ukazuje nam się piękny bronzer w takim ciepłym kolorze, jak widzicie, więc zobaczymy, co z niego za gagatek. Muszę Wam się przyznać, że ten kolor oczywiście przy cerach oliwkowych może służyć do konturowania. U mnie totalnie odpada, będzie to takie prawdziwe soleil tan, czyli ocieplanie skóry. Takie właśnie kremowo-musowe kosmetyki uwielbiam nakładać na twarz właśnie pędzlami, nie przy użyciu gąbek, tylko właśnie pędzli. Są to takie typowe kabuki, muszą być zbite, mięsiste. Ja wybrałam sobie 4 pędzle, żeby Wam pokazać, którymi najczęściej nakładam produkty kremowe na twarz. Oczywiście filmik poświęcony konturowaniu na mokro pojawi się za jakiś czas na kanale, nie martwcie się. I tutaj muszę Wam powiedzieć, wszystkie są bardzo milutkie. One tutaj w przekroju są różne oczywiście. Tutaj mamy takie kopytko spłaszczone, tutaj kuleczkę, typowy taki kabuki oraz spłaszczony kabuki. To z tymi pędzlami najlepiej mi się właśnie nakłada te produkty, rozpracowuję i w dzisiejszym filmiku nie będzie całkiem inaczej. Wybiorę sobie mój sprawdzony i naprawdę z tych wszystkich nawet ulubiony pędzel. To jest właśnie pędzel z Real Techniques.
O nazwie, on się nazywa Expert Face Brush. Tak. On jest taki spłaszczony, dzięki temu możemy fajnie dodać konturu oraz właśnie wymodelować sobie ja czoło. <laughs> Dobrze, przejdziemy dzisiaj do zabawy tym kosmetykiem. Uwaga, pierwsze zanurzenie pędzla. Myślałam, że on jest bardziej miękki, a on jest taki bardziej właśnie kremowy, czyli dość zbity. Doskonale przenosi się na, jak widzicie tutaj, doskonale przenosi się na pędzel. Ja nigdy nie nakładam z opakowania takich produktów prosto na twarz, zawsze rozpracowuję go w pędzel i dopiero takim wtartym produktem nakładam na twarz. U mnie będzie to lekkie konturowanie i okrążnymi ruchami, można takimi bardziej wklepującymi, ocieplę. Jak na razie widoku brak. Więcej. A jest. No tak, on jest bardziej taki cieplutki. Muszę go rozpracować na ręku. Ja tutaj nie mam przypudrowanego podkładu. Ładnie sobie tutaj ocieplam. Jednocześnie delikatnie konturuję, ale jak już widzicie, ten kosmetyk wcale nie jest, ten bronzer nie jest dla mnie do konturowania, ale lubię to, jak on wygląda na skórze. Jest bardzo delikatny, doskonale się blenduje. On naprawdę rozpływa się po podkładzie. Podkład, jak już wspomniałam, jest nieprzypudrowany, więc ma się do czego przyklejać. I nabiorę jeszcze trochę. Takimi stemplowanymi ruchami, takiego stempelka, on bardzo lepiej się tutaj zachowuje niż jakbym go miała pocierać, więc o, ocieplam oczywiście boki twarzy, żeby nie wyglądało to głupio.
Obawiałam się, że ten bronzer będzie dla mnie o wiele za ciemny, ale wydaje mi się, że jest właśnie idealny, więc no, osoby z ciemniejszą karnacją oraz ogólnie z ciemną skórą myślę, że nie będą z niego zadowolone. Tutaj daję mu taki, to nie jest właśnie konturowanie, ja nadaję taki delikatny przycieplenie okolic, tam gdzie zawsze pada słońce i zazwyczaj się opalam, czyli na szczytach kości policzkowych również, nie tylko właśnie pod kościami, ale i na kości. Pięknie pachnie kwiatami. Typowy zapach jako produkt marki Chanel, jest to typowy zapach właśnie. Troszeczkę wcieram we włosy, żeby zatrzeć granicę między włosami. Dobrze, że nagrywam ten filmik, dlatego że dziś jeszcze mam na sobie podkład, który jest dla mnie zbyt różowy i zbyt jasny, więc ten kosmetyk pomoże mi właśnie ogarnąć podkład. Zobaczcie, naprawdę kilka chwil i mogę Wam powiedzieć, że skóra naprawdę wygląda... O, właśnie sobie jadę po włosach, już mam we włosach mam już i bronzer teraz, i wcześniej podkład. Fajne jest to, że on nie tworzy plam, tylko rozciera się praktycznie do mgiełki, do takiego właśnie naturalnego wyglądu opalonej skóry. Nie ma jakichś kantów, nie robi właśnie żadnych, jak już wspomniałam, plam. Bardzo mi się podoba. Teraz jeszcze okolica ust, dokładnie dół ust. Spróbuję nałożyć go na nos jako delikatny bronzer, czyli jako delikatny kontur. O, może tak, to bronzer kontur do konturowania. Nie wiem, czy no, daje radę.
Oczywiście, jeżeli mamy problem z takimi kosmetykami w konturowaniu na przykład na mokro, fajnie jest mieć pod ręką wcześniejszą gąbeczkę z podkładem i tak jak tutaj u mnie złagodzić te i po prostu złagodzić ten wygląd tego bronzera. Nadaję jeszcze odrobinę na skronie, jak już wspomniałam, i gotowe, kochani. No naprawdę, bez dwóch zdań, <laughs> kosmetyk spisał się rewelacyjnie. Jak widzicie, ubycie jest minimalne. Muszę Wam powiedzieć, że marka Chanel to moja ukochana marka, jeżeli chodzi o kosmetyki selektywne. Ich lakiery do paznokci sprawdzają się u mnie rewelacyjnie i to są jedyne lakiery, które naprawdę się długo trzymają, tak jak jest napisane i obiecuje to producent. Podkład, pudry, korektor był moim ulubionym przez długi, długi czas. Oczywiście nadal jest, teraz znalazłam jego zamiennik tańszy, więc obecnie używam ten tańszy zamiennik, ale na pewno wrócę do korektora, ponieważ jest rewelacyjny. Sprawdzają mi się cienie, sprawdzają mi się naprawdę zapachy. Uwielbiam markę Chanel i to, jakie ona tworzy kosmetyki. Teraz mogę spokojnie powiedzieć, że i ten piękny bronzer skradł już moje serce i wiem, że będę po niego sięgać, no teraz nałogowo. Bardzo podoba mi się wykończenie, jakie daje na skórze. Nie jest on matowy, nie daje takiego wykończenia płaskiego matu. Daje bardzo naturalny look, taki jaki ja uwielbiam i najczęściej po taki sięgam. Jeżeli chodzi o konturowanie, ja przede wszystkim nie lubię się za bardzo wykonturowanej twarzy zimnymi bronzerami. Kiedyś nałogowo na mojej twarzy lądowały bardzo zimne, wręcz takie brudne bronzery. Co ja mam dzisiaj z tymi rozświetlaczami. I po prostu za każdym razem z wiekiem po prostu odchodziłam od tego trendu na korzyść ciepłych, takich bardziej ceglastych bronzerów, właśnie takich bardziej do opalania skóry niż do konturowania. Też uważam, że takie właśnie, jeżeli nie musimy mieć bardzo mocno podkreślonych rys twarzy, czyli na przykład w makijażach takich artystycznych, studyjnych, czy na przykład na Instagramie, Uwierzcie mi, te z Instagrama makijaże najlepiej sprawdzają się właśnie na Instagramie, w życiu codziennym nie bardzo, dlatego ja stawiam na taki bardziej naturalny, wolę sobie poszaleć na powiece na przykład niż tutaj z twarzą, jeżeli chodzi o konturowanie. Z tego co wiem, w Polsce ten kosmetyk kiedyś był bardzo lubiany i dostępny praktycznie w każdej perfumerii, gdzie jest Chanel, ale od jakiegoś czasu, nie wiem czy to od kilku lat właśnie, nie wiem czy został wycofany, czy po prostu marka stwierdziła, że będzie ograniczony, po prostu w ograniczonych punktach tylko wstawiać ten kosmetyk. Także wiem, że są problemy z jego dostaniem. Ale od czego jest sieć? W internecie możecie oczywiście kupić. A że jest tylko, tak jak mówiłam, w jednym odcieniu, więc nie ma też problemu z doborem koloru, czy będzie Wam pasował. Ja się z Wami dzisiaj żegnam. Muszę Wam powiedzieć, że bardzo ten efekt mi się spodobał. Teraz będzie to mój nagminny po prostu kosmetyk do ocieplania skóry. Jeżeli chodzi o sezon letni, który się zbliża, nie wiem, będę próbować, czy na przy bardziej opalonym ciele on też będzie dawał radę. Oczywiście będzie dawał radę, tylko że ja nie opalam skóry twarzy, więc u mnie nie będzie problemu, ale jeżeli ktoś skórę twarzy właśnie opala, czy samoopalaczem, czy właśnie na słońcu, czego odradzam, to myślę, że ten kosmetyk może być zbyt właśnie jasny. Ale dajcie mi oczywiście znać w komentarzach. Jeżeli macie jeszcze jakiekolwiek propozycje, pytania, jesteście czegoś ciekawi, to zapraszam do komentowania filmika. Oczywiście odpowiem na każde pytanie. Ja Was serdecznie pozdrawiam i życzę Wam przyjemnego dnia. Dajcie suba, jeżeli chcecie być ze mną. Polajkujcie, jeżeli Wam się spodobało i do usłyszenia. Pa, pa, buziaki!